Siemanko, z tej strony ponownie Marcinie. Oglądamy kolejną powtórkę w ramach konkursu forumowego. Tym razem powtórka, którą podesłał do mnie Wiking. Z drugiej strony widzimy Homewooda. <laughs> Asalah kontra Cassandra. Dosyć ciekawy, ciekawe zestawienie. Zupełnie dwie inne bohaterki. Na pewno gra się zupełnie inaczej. No i zobaczmy, co ciekawego wymyślił Wiking. Wiking niestety też nie mógł podesłać swojej pierwszej powtórki, ale to tak na marginesie. Z tego co pamiętam, na pewno coś tam było dosyłane. Zobaczmy na rękę obu graczy. No jest ołtarz Aszy, jest obozowisko, jest kilka niskich dropów, w tym Wilczy Kapitan, więc wiemy, że musi to być format otwarty. No i zobaczymy, co ciekawego w tym momencie zagra Homewood. Postanowił troszkę pójść w rush. Dziwne, że nie zdecydował się wykorzystać drugiego poborcy dziesięciny, ponieważ tak naprawdę te jednostki są dobre na polu bitwy w początkowym okresie. Ale zobaczmy, co u Wikinga. Fajna ręka, fajna ręka, chociaż <laughs> mało użyteczna może troszkę. Jest Dżin Katalizatorka, jest kilka czarów, tam chyba było ostrze szalasy, była jakaś dopałka, było seryjne zaklinanie, więc podejrzewam, że to może być jakieś, jakaś forma O T K. Zobaczymy, czy uda mu się to zrealizować. Tak jak widzicie, na razie idzie ostro w magię. Pewnie domyślam się, że gdzieś tutaj mógłby grać krąg dziewięciu, tylko pytanie, na ręce go nie widziałem, więc pewnie z tego wynika fakt, że leveluje magię. Bardzo fajnie ustawił tutaj Rakshasy, w związku z tym ten krzyżowiec zwiadowca zaatakował, ale nie wbił żadnego damage'u, więc w zasadzie ugrał kolejną rundę. Tym bardziej właśnie wydaje mi się, że tych poborców powinien puścić na pole bitwy, chociaż z drugiej strony zablokuje sobie obie pierwsze linie. No i pytanie, co teraz? Wpadło Pao, powiem szczerze. Nie wiem, czy nie byłoby fajnie tym Pao zneutralizować tą Rakshasę. Jednak troszkę inaczej postanowił Homewood. Ja chyba zagrałbym poborcę i, i Pao. Tak, żeby pozbyć się tych ewentualnie słabszych kart. Trzeba też pamiętać, że ten poborca może się przydać w perspektywie tego ołtarza Aszy, gdzie możemy zniszczyć sojusznicze stworzenie i wskazaną jednostkę wroga. Także może być całkiem fajnie, bądź też coś tam wskrzesić. Więc kto wie, może w tym celu będzie utrzymał jednego poborcę. Tutaj poborca typowo blokuje atak, jednocześnie ścieżka przodków powoduje, że nie może zostać targetowany. Bardzo korzystna sytuacja, że także ten krzyżowiec strażnik nie może zostać targetowany. A zobaczmy, co z tej strony. Karmazynowa więź. Powiem szczerze, czegoś takiego jeszcze nie widziałem. Wybierz ze swojej biblioteki kartę zaklęcia na stworzenie, daj ją do ręki. Twój bohater otrzymuje obrażenia równe cenie karty. Potasuj bibliotekę. No ciekawy łut, ciekawy łut. Wprawdzie za zero, ale no nie aż taki oczywisty.
Poszedł Fireball w międzyczasie, nie wiem, czy widzieliście, następnie było dobicie. Wilczy kapitan ma odpłatę, w związku z tym zabił też Rakshasę. No ale i tak chyba nie wyszło to najgorzej. Dwa wydarzenia, tygodnie, dwa tygodnie wiedzy, więc dosyć fajnie byłoby tutaj coś dobrać. Niebezpieczna jest ten, ten, też ta Djinn katalizatorka. Nie wiem, czy nie starałbym się ją usunąć za wszelką cenę, ponieważ no tutaj od razu można podejrzewać, że może tu chodzić o jakieś combo. Jest pao na ręce, może dodatkowo trafi się jeszcze coś fajnego, a może tym ołtarzem Aszy niedługo. No zobaczymy. Poszło plądrowanie w tej chwili, a także wierny gryf. Czyli w zasadzie osłabił możliwości grania w tej turze czegokolwiek przez Wikinga. Tylko dwa punkty akcji do wykorzystania, to bardzo mało. No i trzeba powiedzieć, że ręka też bardzo ciężka. Dwa ostrze szalasy, jedna dopałka lodowa broń. Mamy seryjne zaklinanie. Jest karmazynowa więź dwa razy. No, plusem jest to, że część tych czarów jest <laughs> za darmo. Mamy Djinna katalizatorkę, więc nawet przy tych dwóch surowcach może coś tutaj można było zdziałać, ale ja nie mam takiego doświadczenia w, w grze Asalach, a tym bardziej już na Djinnie katalizatorce, jak ona tu mocno obniża zaklęcia. Zaklęcia w twojej ręce kosztują jeden mniej za każde zaklęcie na stworzenie z tej samej szkoły działające na, na Djinna katalizatorkę. No, postanowił pójść w wyszukiwanie. Dwa razy orzeźwiające źródło. No i proszę, seryjne czarowanie, zaklinanie. Bardzo fajnie to wygląda, już sześć punktów damage'u. <laughs> dziesięć punktów damage'u i szesnaście punktów damage'u. Super zagranie, powiem szczerze, na dwóch punktach w zasadzie z, wykorzystał tylko jeden punkt ruchu, a także dodatkowo umiejętność, a także karty, które troszkę wbiły damage'u Asala, ale, ale no, to było świetne zagranie. szesnaście punktów damage'u i chyba jeden punkt damage'u od uczonego, więc generalnie siedemnaście punktów damage'u w rundzie. No i teraz zagwozdka, co zrobić z tym dżinem. No oczywiście najrozsądniej byłoby zniszczyć ołtarzem, tylko pytanie, czy może. Chyba tak, chyba powinno się udać. Tak jest. No i do tego między innymi posłużył ten poborca dziesięciny, bardzo fajnie tutaj się sprawdził. No i Wiking po raz kolejny w ciężkiej sytuacji. Ciekawe, czy uda mu się wbić ten jeden punkt damage'u. No jakiś szybki atak raczej u Asalach nie można na to liczyć, chyba że grałby jakiegoś P A O w deku. Dosyć dużo kart, bo trzydzieści dziewięć zostało. Więc draw jest dosyć losowy. No i pytanie, co teraz? Tak jak widzicie, Hom-, Homo Voodoo za wszelką cenę stara się tutaj uniemożliwić jakikolwiek atak ze strony Wikinga. <laughs> Bardzo ciekawie się to ułożyło.
No i Rakshasa, nie najlepszy draw. I dodatkowo czarodziej mentor. No w zasadzie tyle, ile mu potrzeba, żeby przetrwać do kolejnej rundy. Ścieżka przodków, więc obie jednostki są nietargetowalne. Szkoda, że nie rundę wcześniej pewnie, ponieważ wtedy ten... Chociaż tutaj ta ścieżka przodków by nie pomogła Dżinowi Mentorce, ale jest cesarska wierność Kassandry i wydaje mi się, że jeżeli ma troszkę rozsądku, Homewood powinien ją odpalić, choćby dlatego, żeby tutaj przypadkiem dać sobie wbić tego damage'u za jeden. No zobaczmy, czy pójdzie w tą stronę. W zasadzie mógłby zagrać jeszcze te dwa stworzenia, tak żeby jak najmocniej podboostować ilość stworzeń. Aj, niestety. Czyżby, czyżby pomyślał o tym? Tak powinien zrobić. Zobaczymy, co też zrobi. Tutaj jeszcze miał, ma, wypał, ma dopałkę. Mógłby ją zagrać i zabić wtedy Rakshasę. Ale moim zdaniem jest to niebezpieczne, ponieważ on nie wie, co ma na ręku przeciwnik. No i proszę, zagrał, wyleczył troszkę punktów życia, sześć do siedmiu, czyli nie za specjalna sytuacja dla Wikinga. No miał pecha, trzeba powiedzieć szczerze, miał pecha, ten jeden punkt yy, faktycznie zabrakło. No i teraz będzie mu bardzo ciężko, no zobaczymy, czy uda mu się wygrać, czy jednak będzie to przegrany pojedynek. O proszę, jest wyszukiwarka, ulubione zaklęcie, czyżby coś ciekawego można tutaj było? No i proszę. Mamy zakazany płomień, czyli w zasadzie usmaży wszystko. No i zakończył turę. <laughs> A zobaczcie teraz na Kassandrę. Dwie ciekawe karty pociągnęła. <laughs> Obozowisko za obozowisko. No i teraz czy pójdzie w tą kosmiczną orientację? Poszedł. A i nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Chociaż siedem do czterech w zasadzie powinien puszować. Mądrze by było, gdyby zagrał teraz plądrowanie. Tak mi się wydaje, że poprawioną taktykę albo... Hmm, no i teraz pytanie, co zagrać. No plądrowanie byłoby skuteczne, ponieważ nie wiadomo, co on tutaj ma na, na ręce za pięć punktów. Tak jest, chyba troszkę bezpieczniejsze. Te niskie karty tak naprawdę zostały już wzięte. No a tutaj zobaczcie, znowu bardzo fajna ręka, ponieważ mamy Dżina katalizatorkę, mamy znowu karmaznową więź, czyli w zasadzie wyszukiwarkę. Jest seryjne zaklinanie, no i trzy niskie stwory, więc w zasadzie nawet z taką, w takiej najlepszej sytuacji jest w stanie co nieco zdziałać Wiking. Dżin katalizatorka już poszła tutaj na pole bitwy, pewnie ma nadzieję ją podboostować w jakiś sposób Wiking. No a tutaj dostaliśmy wilczego kapitana, także no świetny draw, jeden z najlepszych, jeżeli chodzi o open za dwa, jeżeli nie najlepszy. Poprawiona taktyka, no w tej chwili już wypada wyrzucić to, co nie jest potrzebne. Tu jakieś wyszukiwarki, pewnie też pójdzie do piachu. No przydałby mu się P A O, tak jak widzicie ma jeszcze jednego w deku.
Poszła też poprawiona taktyka do piachu chyba, a nie, on, to już jest, to jest ta karta, która, którą przed chwilą wykorzystał. Myślałem przez chwilę, że zbanował poprawione taktyki. To było takie troszkę średnie z jego strony, tym bardziej, że tutaj widać, że to nie będzie jakaś długa gra, cztery do siedmiu. No jest most, aczkolwiek tu, no, ta nietargetowalność nie ochroni w razie czego. Oj, i jest więzienie. Wydaje mi się, że tym więzieniem jest w stanie sporo zdziałać, jeżeli nie w tej rundzie, to w następnej. Ma tutaj trzy niskie jednostki, aż proszę się, żeby je wystawić w zasadzie. Kto wie, czy to nie byłoby najlepsze rozwiązanie, mocno je tutaj rozrzucić, następnie w następnej rundzie zagrać więzienie, zobaczymy, co tam jeszcze wpadnie na rękę. Przeciwnik nie produkuje mm, tych punktów ruchu w zasadzie podczas swojej fazy uzupełnień. No i zobaczymy, na co zdecyduje się Homewood. A dziwne, przestawia. W zasadzie ma tyle innych jednostek, które też mógłby przestawić. Postawić tutaj bezpośrednio. On zdecydował się zagrać tutaj akurat blaskiem chwały. Nie wiem, czy to jest dobre rozwiązanie, ponieważ no w zasadzie na co ma tutaj czekać, jeżeli nie atakować, nie puszować przeciwnika. Ta kosmiczna orientacja w zasadzie przyszła w samą porę, no ale niestety przeciwnik wyczyścił mu tutaj całe pole tym zakazanym płomieniem. Wpadła jeszcze ochrona Elrata, no i jest Fireball. Jest jeszcze karmazynowa więź, ale proszę, poszedł Fireball. No i tak jak widzicie, jeden damage wbity, pozostało sześć. Dwa punkty ruchu. Tutaj bardzo niebezpieczny jest ten wilczy kapitan, trzeba go koniecznie właśnie zablokować. Pamiętajcie, że on okrążony przez swoje jednostki dopala się, czyli w zasadzie może mieć nawet plus cztery w tej sytuacji. No i pytanie, co teraz? dziewięć punktów ruchu. Może oczywiście zagrać Blaska Chwały, a także Strażnika. Ciekawe, co tutaj jeszcze ma do wyciągnięcia. Może mostem w Dżina, żeby tutaj nie kusić losu i wyjechać swoimi jednostkami. W zasadzie idealnie osiem punktów to te dwie jednostki na przykład i, i most. Może ewentualnie zagrać więzienie plus Blaska Chwały. Hmm, no ciekawe, na co się zdecyduje. No, używać most w tej chwili to jest tak troszkę ryzykownie, chyba że tutaj na ten rząd ja bym chyba wrócił sobie mostem swojego wilczego kapitana, a także A także tego czarodzieja mentora. Tak jest, to dokładnie zrobił Homewood. No i teraz można co nieco powystawiać, aczkolwiek no tylko dwie jednostki w zasadzie. Więc wypada zablokować oba rzędy. Już nie wiadomo tak naprawdę, co w następnej rundzie może zrobić. O, a to ciekawe. Widać, że obawia się znacznie bardziej Dżina katalizatorki. A tutaj potęga morza, ochrona przed łutami szczęścia. Jednocześnie plus jeden do ataku. I już ten czarodziej mentor stał się troszkę silniejszy. Gdyby teraz wyci- wyciągnąć jakiś dobry spell, który go troszkę podboostuje, przykładowo plus trzy, no to mogłoby być bardzo ciekawie. Jest tutaj karmazynowa więź, więc mógłby tutaj coś takiego zrobić Wiking, ale cena karty równa się obrażeniom dla bohatera, więc w zasadzie chyba już nie opłaca mu się tego grać, pewnie wyrzuci tą kartę teraz. Chociaż nie, czyżby seryjne zaklinanie? Tak, seryjne zaklinanie. No i proszę, dostał skupiony umysł, wpadła, wpadło ostrze szalasy. Jest Rakshasa, która ma troszkę zabezpieczyć przed damage'em. No w chwili obecnej opłaca się jak najwięcej jednostek postawić, ponieważ ta potęga morza po pierwsze chroni go między innymi przed więzieniem, którego jednak nie zagrał Homewood. Widać, że był to błąd, zbyt długo czekał. W zasadzie rzeka klejnotów w tej chwili nieprzydatna, ponieważ surowców jest już sporo. A tak czy inaczej Homewood może zagrać tylko trzy karty. Nie wiem, czy ma sens grać to. No ciekawe, ciekawe, czy on liczy, że zagra tą, to więzienie. Być może, no ale ono nic nie zadziała, więc <laughs> tak mi się przynajmniej wydaje, chociaż tutaj jest napisane, że mm, wszystkie sojusznicze stworzenia, no a tutaj więzienie w sumie nie działa na stworzenie, tylko na surowce, więc kto wie, może jednak mylę się i, i to będzie dobre rozwiązanie. No zobaczymy, dwanaście surowców. Początek na pewno będzie blokował ten damage, który może tutaj wpaść. Pytanie, co dalej? Zostało mu dziewięć punktów. No w zasadzie może chyba zaryzykować i zagrać wszystko. Chyba że ma coś, czym może tą potęgę morza zdjąć. Ciekawe tutaj, co jeszcze może wróżbita mu. Nie znam całej jego talii, więc nie wiem, czy coś tu jeszcze ma ciekawego, czym mógłby sobie ewentualnie mm, pomóc. Cesarska wierność już poszła. No ciekawe, czy coś jeszcze może mieć. No i widzimy, że nie. Kosmiczna orientacja, kilka plądrowań, jakieś mosty, rzeka klejnotów, to co udało mi się zobaczyć. No i pytanie, czy ten łut szczęścia zadziała?
Ja mam wrażenie, że troszkę zbyt mało puszował swojego przeciwnika, troszkę za mocno tu się czaił, w związku z tym, o, faktycznie zadziałało, czyli jest zero surowców. Dobrał kartę w związku z tym Wiking. No i teraz pytanie, czy będzie szedł gdzieś tutaj w ostry damage, czy jednak będzie się starał blokować? Chyba też musi zablokować, ponieważ tak jak widać dosyć mocne jednostki tutaj, między innymi te sześć punktów. Więc też zastanawiam się tutaj, co opłaca się zrobić, czy jak czasem zjechać na dół, ale musi zjechać na dół. Przyjąć ten jeden damage od tego wróżbity, ponieważ no jeżeli tutaj byłaby jakaś dopałka, na przykład taka jak ta, tydzień treningu, no to ten blask chwały zabija tego czarodzieja mentora, a następnie Homewood kończy go za pomocą wilczego kapitana z dopałką, więc mam nadzieję, że zjedzie tutaj niżej. Tak jest. Bardzo dobre rozwiązanie. No i już po więzieniu, także można powiedzieć, że jeżeli w tej rundzie nie uda mu się skończyć mm, Wikinga, to będzie mu bardzo, bardzo ciężko. Widać, jest most. Dosyć dobrym rozwiązaniem byłoby chyba zniszczyć tą jednostkę i wrócić sobie tą, ten cały rząd na ręce, na rękę. Jest też ten dżin katalizatorka, którą tak usilnie starał się zablokować. Chyba nawet zbyt usilnie, ponieważ tak jak widać te cztery punkty damage'u można było chyba jakoś gdzieś tam spróbować wcisnąć, a, a, a jednak dawał się rozwinąć w zasadzie troszkę tej talii Wikinga. Zresztą talia jest bardzo specyficzna. Ok, jest tydzień treningu. Jest drugi. No i teraz pytanie, co z tym zrobi. A proszę, nie pomyślałem jeszcze, przez tydzień treningu może dopalić tutaj swojego wróżbitę. Dopalił go bardzo skutecznie. No i pytanie, czy teraz gdzieś znajdzie sposób, żeby wbić ten jeden punkt damage'u. W bardzo trudnej sytuacji Wiking. Też jeżeli przeżyje tą rundę, to może jeszcze wyjść na prostą. Będzie to ciężkie, ponieważ no jeden punkt damage'u czasami przez jakiś głupi błąd albo zagranie, zagranie wala, na które no nie możemy odpowiedzieć. Może gdzieś tutaj się zdarzyć. Pytanie, czy pójdzie most tutaj w to miejsce, ten drugi rząd. To by było chyba najrozsądniejsze, tym bardziej, że tutaj jest ładny damage. Ale proszę, jest... <laughs> Zobaczcie, po prostu jest ochrona przed łutami szczęścia. Nie wiem, czy przeciwnik to widział, ja nie. Zapomniałem w ogóle o tym, że most nie zadziała tutaj na czarodzieja mentora. W związku z tym w zasadzie wrócił on swoją jednostkę. Tyle, że ją wyleczył. Ale przez chwilę myślałem, że nie będzie mógł jej zagrać, że nie starczy mu surowców i to by był po prostu mega fail. Bo tutaj dwie dopałki i tak naprawdę sporo może wcisnąć damage'u Wiking. One kosztują dwa, czyli w zasadzie cztery, gdyby chciał tutaj coś w ten sposób pomyśleć. Jest czarodziej mentor.
No już teraz nie może sobie pozwolić na taki błąd jak ostatnio Wiking. Chociaż błąd nie błąd, no nie miał możliwości zagrać inaczej. Bardzo sprytnie, ponieważ lodowa skorupa będzie tutaj chronić. Jednocześnie dopalił się ostrzem szalasy, skupiony umysł. No i pytanie, co teraz jest w stanie zrobić Chomut? Bardzo ciekawa końcówka tego pojedynku. Ja już powiem szczerze, myślałem, że ten most załatwił sprawę i że Wiking tutaj złamie Kassandrę. Średnie karty podnosi też Chomut, chociaż wydaje mi się, że on gra na dosyć niskich stworach. Nie zauważyłem, żeby tutaj było... Oj, proszę. <laughs> I zdecydował. Oj, nie wiem, czy to przypadkiem niestety nie jest zasługa. Troszkę niespodziewane zakończenie. Wydaje mi się, że ta porażka jest spowodowana zagraniem jakiejś karty, która została z- zmieniona i statystyki zostały zmienione. Także niestety Wiking nie zobaczymy finału tego, tego meczu, tak mi się przynajmniej wydaje. Możesz potwierdzić, ja zamieszczę ten filmik, czy, czy tak faktycznie się to skończyło, ale wątpię, żebyś się poddał podczas rundy swojego przeciwnika w momencie, kiedy wreszcie zyskałeś tutaj kontrolę. Ale że był to praktycznie cały mecz, to możesz spokojnie skomentować, co tam się dalej działo.